Witajcie! Jak może wiecie albo i nie wiecie, na moim kanale prowadzę serię z faktami o znanych osobistościach, takich jak Quebonafide, Robert Lewandowski, Robert Kubica i tak dalej. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam fakty o znanej piosenkarce. trzydzieści faktów o Viki Gabor, zwyciężczyni Eurowizji, bardzo znana piosenkarka, nie tylko wśród młodszej widowni. Zapraszam was do oglądania. Wiktoria Gabor urodziła się dziesiątego lipca dwa tysiące siódmego roku, tym samym niedawno świętowała trzynaste urodziny. Urodziła się w Hamburgu w Niemczech. Jest polską piosenkarką pochodzenia romskiego, która zwyciężyła w siedemnastym konkursie piosenki Eurowizji dla dzieci w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wiktoria była też finalistką drugiej edycji Voice of Kids w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zajmując drugie miejsce pod okiem Thompsona i Barona. Ma siedemnastoletnią siostrę Melisę, która jest kompozytorką i autorką tekstów. Jej domem początkowo były Niemcy, później Polska, Wielka Brytania, no i znowu Polska. To właśnie w Krakowie uczęszczała do szkoły podstawowej numer trzydzieści siedem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wystąpiła na koncercie w Sopocie w ramach pięćdziesiątego trzeciego festiwalu, co jest w zasadzie marzeniem każdego artysty. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wzięła udział w programie Szansa na sukces. To tutaj celem było wyłonienie reprezentanta Polski na konkurs Eurowizji. Widzowie jak i jury podjęli decyzję o jej zwycięstwie. Eurowizja dwa tysiące dziewiętnaście dla dzieci odbyła się w Gliwicach właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie Viki Gabor zdobyła łącznie dwieście siedemdziesiąt osiem punktów. Występowała już z kilkoma znanymi polskimi artystami, w tym z legendą polskiej sceny, Kayah. Viki Gabor posiada też kanał na YouTubie o takiej właśnie nazwie, założony ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie uzbierała łącznie pięćdziesiąt pięć milionów wyświetleń pod filmami. Z kolei na Instagramie zebrała już ponad pół miliona obserwujących. Viki uczęszczała do szkoły w Wielkiej Brytanii, bardzo dobrze mówi zatem po angielsku. Cała rodzina Viki jest uzdolniona muzycznie i jest z nią bardzo związana. Najchętniej słucha według relacji Radia S K Ariany Grande, Jessie J, Whitney Houston, Beyoncé, Afromental, Edytę Górniak i Czesława Niemena. Ma psa rasy husky. W piosence Superhero opowiada szeroko o ekologii. Jak przyznaje, bardzo zależy jej na planecie i chce zwrócić uwagę młodych ludzi na problemy ekologiczne. Muzycznie wdała się w tatę, gdyż ten najbardziej lubi nowoczesne brzmienia. Viki dokonała czegoś, czego nie dokonał wcześniej jeszcze żaden kraj na konkursie Eurowizji. Polska zwyciężyła jako drugi raz z rzędu. To głosy widzów były tutaj decydujące. Z tego co pamiętam, konkurs różnił się nieco od Eurowizji dla dorosłych, bo podczas niego widzowie również z Polski mogli głosować na naszą rodaczkę, co w Eurowizji dla dorosłych jest niemożliwe.
Jej najpopularniejszym utworem jest Ramie w ramie. Utwór odtworzono trzydzieści dwa miliony razy w samym serwisie YouTube. Drugim utworem według popularności jest Superhero, który na różnych kanałach osiągnął czterdzieści milionów wyświetleń. Jest to wynik bardzo, bardzo dobry. Viki lubi czytać książki. Jak sama przyznaje, w pewnym okresie swojej kariery musiała zmierzyć się z hejtem, co czasem przychodziło jej z trudem. Niemniej teraz próbuje nie przejmować się negatywnymi komentarzami. Piosenka Superhero nawiązuje do muzyki romskiej, ponieważ Viki, jak wspomina, lubi eksperymentować i próbować sił w różnych stylach muzycznych. Viki uważa, że stres jest motywujący, a sama bardzo, bardzo często się stresuje. Największą radość sprawia jej spędzanie czasu z rodziną, która jest w zasadzie dla niej bardzo ważna. Kiedyś chciałaby zaśpiewać piosenkę z jej idolką, Arianą Grande. Piosenkarka swego czasu zamieściła w mediach społecznościowych post, w którym przyznała, że cały dochód, który przyniosła jej przedpremierowa płyta, zostanie przeznaczony na walkę z zanieczyszczeniami środowiska. Viki Gabor stworzyła razem ze swoją siostrą Hot sixteen Challenge. Pewnie mieliście możliwość zobaczyć. Viki bardzo lubi czekoladę, a od pizzy woli, co dziwne, makaron. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli chciałbyś jakieś fakty o jakimś swoim idolu, na przykład piosenkarzu czy piłkarzu, daj znać w komentarzach. Spróbuję, aby takie fakty pojawiły się w kolejnym zestawieniu. A tymczasem do usłyszenia. Cześć!